Cześć! Na wstępie chciałem Ciebie zaprosić do polajkowania mojej produkcji i zasubskrybowania. Trzymaj się! Witaj na kanale Symulatory. Wytrzeźwieliście już po Sylwestrze? Jeśli tak, to zapraszam do oglądania mojego projektu, jakim jest linia Y w grze NIMBY Rails. Pewnie zapytacie, co to jest NIMBY Rails? To jest gra, w której robi się linie kolejowe na prawdziwej mapie. Jakiś czas temu stwierdziłem, że zrobię tam linię Y. Zapraszam do obejrzenia prac nad tą linią, a ja wam powiem, co to jest linia Y. Zapnijcie pasy i zaczynamy. Linia Y jest to linia kolei dużych prędkości, a dokładniej projekt linii. Według planów przed dwa tysiące czternastym rokiem miała łączyć Warszawę, Łódź, Kalisz lub Ostrów Wielkopolski, Wrocław oraz Poznań. Według koncepcji z dwa tysiące dwudziestego roku kolej dużych prędkości nie będzie miała układu Y, a będzie elementem koncepcji szprych łączących duże miasta z centralnym portem komunikacyjnym. Według studium wykonalności linia Y łączyć miałaby pięć aglomeracji położonych w środkowej części kraju: warszawską, łódzką, kalisko-ostrowską, wrocławską oraz poznańską. Owa linia ma długość około czterystu pięćdziesięciu kilometrów. Prędkość maksymalna to trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, a zasilane to jest napięciem dwudziestu pięciu tysięcy voltów prądu zmiennego. Linia w NIMBY Rails została zakończona. Moje dalsze plany to jest C P K, czyli Centralny Port Komunikacyjny. Jeśli chcecie więcej takich filmów, to piszcie śmiało w komentarzach. Mam pomysł, abyście pisali mi, jakie linie kolejowe mam zrobić, a ja bym je zrobił na filmie czy na streamie. Co ty myślicie? Dajcie znać. Na razie się z wami żegnam i do następnego. Pozdro.
I struggle to see what your reasons are. Sitting in your bed in silence breaks my heart. Turn the key used to be our getaway car. Now I only wanna get away from where we are. Get away from where we are. Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you.